Ok, to teraz lecimy sobie z zadaniem piątym i tu już pojawi się nowy typ zadania maturalnego, którego wcześniej przez poprzednie lata nie było. To znaczy, dokończ zdanie, wybierz dwie właściwe odpowiedzi spośród podanych. Dla każdej liczby rzeczywistej x i dla każdej liczby rzeczywistej y wyrażenie takie jest równe. Widzimy, że mamy do wyboru sześć odpowiedzi i musimy spośród tych sześciu wybrać dwie właściwe. Tak, wcześniej oczywiście w ubiegłych latach było tak, że były cztery odpowiedzi i wybieramy jedną spośród tych czterech. Teraz nowy typ zadań, mamy sześć odpowiedzi i wybieramy dwie właściwe. No to lecimy. Przepiszmy sobie to wyrażenie. dziewięć odjąć x kwadrat minus dwa x y dodać y kwadrat równa się. No i to zadanie ma na celu sprawdzenie, w jaki sposób uczeń sprawnie, w jak, czy uczeń sprawnie korzysta ze wzorów skróconego mnożenia. To znaczy, e, pierwszą rzecz, jaką możemy zauważyć, to, że to wyrażenie w nawiasie, zaznaczmy sobie, to wyrażenie w nawiasie możemy sobie zapisać jako x minus y do kwadratu. No bo tutaj korzystamy ze wzoru na kwadrat różnicy. To zapiszmy sobie, czyli mamy tak dziewięć odjąć x odjąć y do kwadratu, tak, czyli to jest to. No i teraz możemy sobie dziewiątkę zapisać jako trzy do kwadratu, ponieważ tutaj widzę, że mam nawias do kwadratu, tu widzę odejmowanie, czyli od razu zapala mi się lampka i kojarzy mi się wzór na różnicę kwadratów. Zaraz sobie zapiszemy. Czyli mamy tak trzy do kwadratu odjąć x minus y do kwadratu. No i teraz ten wzór skróconego mnożenia na, na różnicę kwadratów to leciało tak, a kwadrat minus b kwadrat to jest inaczej a minus b razy a plus b. No i teraz to jest nasze a w takim razie w kontekście tego wzoru skróconego mnożenia, a to x minus y to jest nasze b w kontekście tego wzoru. Czyli korzystamy z tego wzoru wprost. Czyli to będzie wyglądało teraz tak. E, tak jak wzór leci. Rozpisujemy to na dwa nawiasy, tak? Przechodzimy z lewej strony tego wzoru na prawą stronę tego wzoru. Czyli tak, otwieram nawias. Teraz mam a. Nasze a to jest trzy. No to piszę trzy. Odjąć b, czyli odjąć. I tutaj może wstawię nawias kwadratowy już, zamiast okrągłego.
Czyli jeszcze raz, a odjąć nasze, nasze b to jest x minus y, więc muszę to dać, dać w nawias x minus y. Dlaczego w nawias? No bo jeżeli bym tego nawiasu nie napisał, tylko o, bym napisał po prostu x minus y, to to by oznaczało, że ten minus tyczy się tylko x-a. A ja chcę odjąć b, całe b. A moje b to jest x minus y, więc żeby odjąć całe b, no to biorę x minus y w nawias. No i teraz zamykam nawias zgodnie ze wzorem. Otwieram drugi nawias zgodnie ze wzorem i mamy a dodać b, czyli trzy dodać, no i też zapiszmy w nawiasie. Tutaj akurat zapisywanie tego w nawias nie jest konieczne, x minus y, ale ponieważ widzę w odpowiedziach, że wszystkie te x, te x i y są zapisane w nawiasie, to od razu też zapiszę w nawiasie, żeby to było po prostu lepiej widoczne. No i teraz tak. Patrząc już na tę formę, no to widzimy, że odpowiedź D się nasuwa, tak? No bo to jest kopiuj wklej odpowiedź D, tak? No i teraz mamy wybrać jeszcze drugą odpowiedź. No i teraz tak, yy, widzimy, że w tych nawiasach mamy x minus y, x minus y. No to od razu z bomby możemy odrzucić te wszystkie odpowiedzi, które mają dwa y w sobie, tak? Czyli to odrzucamy, to odrzucamy, to odrzucamy, no i de facto e odrzucamy, czyli siłą rzeczy zostaje nam odpowiedź F. Pytanie teraz, w jaki sposób uzyskać tę odpowiedź F? Eee, no, możemy po prostu sobie wyciągnąć z tego pierwszego nawiasu kwadratowego, możemy sobie wyciągnąć minus jedynkę przed ten nawias kwadratowy, czyli minus, zapisuję minus i teraz zmieniam znak każdego składnika w nawiasie, to jest pierwszy składnik, a to jest ten drugi składnik, na przeciwny. Czyli będzie już po zamianie, po zamianie kolejności składników miejscami x minus y odjąć trzy i razy trzy dodać w nawiasie x minus y. No i wtedy widzimy, że faktycznie odpowiedź F się zgadza, tak? Po wyciągnięciu tego minusa przed nawias, tak? No bo widzimy, że to, ten nawias jest taki sam jak o, ten nawias tutaj, nie? Dobra, to lecimy dalej.